No to dawaj ją.
Ale większy opór.
O, ta to ładna sztuka.
Ale
Ta jest śliczna już. Oj, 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 oj. Jawina, kochanie. Ale zaraz się zrobi wszystko. Ja najlepsza wędka, ty mówisz, nie mogę sobie poradzić.
tu nie mam rybek, tu nie.
O, tu jest właśnie przełożone tylko, o. Uuu, ale żem komuła nie przyłożył żyłki przez jedno oczko nie przełożyłem.
Przez jedno nie przełożyły, bo zobaczyłam.
O, trudno, trzeba zrobić to.
Tam muszę spróbować, tam nieraz duże ryby były.
No ale na razie tego nie będę robił za chwilę. Muszę tak połapać, żeby złowić parę rybek. Ale zaraz to zrobię. A to nie fachowo tak jest. Chować zresztą jak chcesz, ale jest zawsze pewniejsze, że tu złowisz szybciej.
Ja jakieś myśli tu pomyślałam.
O. Czemu tak blisko?
Podciągam.
O, okej.
Czemu tyle gadasz?
Co ja nie gadam, kochanie, ja nic nie gadam.
Nie mam za duży grunt?
No nie wiem, spróbuj mniejszy jak chcesz.
Nie.
Daj ci zmniejszy jak chcesz.
Nie, jest okej, sam będę robił.
Nie wiesz, to nie ma problemu, trzeba próbować. W ogóle to się powinno... O.
No strasznie śmiesznie tak
No są te takie.
Te na tych cienkich nóżkach?
Te na tych cienkich nogach, co tak gonią po tym piasku czasami.
Biegną to
Cicho biegi.
Taki długi ten
Już osa, już osa. Te osy to mnie złoszczą.
Się tak uważać, żeby tu było na tym, wiesz?
Ale tak, żeby było cały czas, ale piękna woda się zrobiła. O, widzisz, jakie branie fajne było, ale nie zacięło się. O, ty ma rybę.
Ma rybkę jakąś. Tak i przy brzegu.
O, ładna sztuka.
Nie, normalna.
Dobra, fajna.
Ale ta dobra, nie?
Mi też wzięło i ucieka mi.
Ciebie to nie wiem, czy nie żółw.
A u mnie to już ten.
Nie, rybka.
Połknęła chyba, aż do dupy jej poszła ten.
Oj, to taka, co to za rybka?
Taka sama. Tylko ja muszę chyba haczyk urwać będzie.
Długie? Tak, poukładać?
A nie, nie połkła, udało się. Mała, spływaj.
To osa była, ale miałem szczęście.
Co?
Ale miałem szczęście. Siedziała w szrympach.
Oj, to by to żarła.
Właśnie zobaczyłem w ostatniej chwili.
Oj, teraz do mnie, bo to ona się to... Fu, na mnie się to uczepiła.
Zaraz ją wygonię. O, tu jest.
Uważaj.
No, widzę ją właśnie.
Ona do szrympu chce.
Szmatek gdzieś rzucił.
Tu przykrywaj się szrymp.
O. Już masz branie, prowadzi ci. I ja miałem branie, ale przegapiłem.
Ona tak w bok płynie.
No to są te, one tak płyną. Bluegill tak pływa, sunfish.
Mi się wydaje, że to taka wielka ryba, ona tak właśnie gdzieś ciągnie w bok, nie?
Tak.
O, i się odczepiła przy samym brzegu.
Okej, to da.
Ładna była.
O, to szkoda.
Szkoda, to była ładna rybka, większa.
O. Się bawi gówno małe.
No ciebie super mały.
No, jakie małe. O.
O, sama się też odczepiła.
Sama do wody płynie. No, idź do wody. Idź do wody. O.
Wygodnie ci w tych kaloszach? Nie gorąco?
Tak. Nie, super. Pierwsza klasa.
Może wejść do wody, później wypłukasz się na koniec.
Kalosze mi takie fajne kupiłaś, że... Słucham?
Na koniec wypłukasz, nie? Bo już chodzi po wodzie, więc...
O.
Taka mała. Tamta, co wciągła, większa była, bo tu mam większą. A ta też gdzieś tam opłynie mnie pierunisko.
Dobrze, dobrze, fajnie. Fajna zabawa, jak one tak pływają fajnie. O.
No ta może być.
O.
No to takich rybek to się tu nałapie. Musimy przyjeżdżać jeszcze póki pogoda, nie? O, słuchaj,
Wiem, słyszę ją. Lata mi osa koło nosa, pierunica jedna.
Zaczepiła. Tylko ten żółw stoję.
Nie martw się żółwiem. Jak złapiesz, to go odczepimy. Nie ma problemu. O, i branie za braniem. Podnęcone ryby już... Oj, ściągnęło mi dziadostwo.
Ta chyba mała. O ja, to malutkie. Malutkie. Takich nie bierzemy malutkich.
No, malutka. Pięknie teraz zacięłaś.
No to będzie znowu na bok goni. <laughs> <laughs> Tak walczy ze mną, popatrz, czułam. To jest taka większa, to tam się wtedy też taka urwała. Taka sama, taki opór czułam.
O, ta już jest dobra.
No mówię, ta już do brania taka fajna. Takie my ją robię małe.
No, ta jest fajna już.
Ze skórką fileciki ja będę sobą robić. No ja będę skórkę obierać.
O, rybkę ci zjadła.
A, w domu sobie wyjmę. To może na coś innego mi da. Osa ci siedzi w przyrębach chyba.
No niech...
To jest piękna, masz ładną rybkę.
Może być.
Wiesz, we dwóch, dwoje zawsze więcej złapiemy.
Tak jest, na zdrowie. Na zdrowie.
Dziękuję. Prawda.
To nie na wodę.
Nie na wodę. Do obiadu. Co będziemy dzisiaj na obiad robić?
No nie wiem, zobaczymy. Ja mogę patyki robić.
O, ta jakaś większa. Czuję opór.
Ja mogę patyczki zrobić.
Czuję opór większy.
No to dawaj ją.
Czuję większy opór.
O, ta to ładna sztuka.
O,
Ta jest śliczna już. Oj, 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 oj.
ta ładna. To rzuć dokładnie, żeby nie uciekła. Patyki dzisiaj zrobisz, no ale a polędwicę wyjęliśmy.
A no widzisz,
Polędwicę i w tym garku możemy ją tak podsmażyć i potem wrzucić tam do niej coś i już.
już mamy. Mamy już jedzenie, nie martw się.
Ale co do tej polędwicy wrzucimy tam? Same mięsko możemy i warzyw, a nie mamy warzyw.
Mi się...
Ziemniaczków parę. Bulion. Będziemy mieli o. Się wydawało, że dużo. No, tak, może.
Ja, taka sobie do siatki, a później będziemy myśleć, ile mamy tego.
Mhm. Tam tobie by było wygodniej, jakbyś miał tą siatkę, nie?
Coś się zawsze...
Tam z tamtej strony. Tam wygodniej ci rzucać, a tak przez wędkę musisz przez ten.
Co może? No, widzisz, jak dobrze ciebie mam.
I tutaj o nieraz może ryba mi wpłynąć, zahaczyć jakim.
O, popatrz, ty mądra kobieta jesteś.
Nie myślisz tam, wygodniej ci będzie tak ładnie tak
Tylko patrzcie, mnie osa nie chce żreć.
rzucasz tak.
Dobra, ja muszę teraz tą zanętę wrzucić chyba, wiesz?
I przełóż siatkę. No, przełóż sobie siatkę tam. Będzie ci dużo wygodniej. Też.
No, prowadzi, no.
O, chodź, ja biorę. A się rzuca, mało zjada, a się rzuca.
O, ładna. Ładna sztuka.
No i teraz powiedz, czy ci będzie wygodniej tam.
Wygodnie, tylko że ona zjadła znowu.
Jak będzie brało, to ja twoją wędką cię ściągnę.
Co zrobisz?
Tak, zatnę.
Nie rozumiem.
Zatnę, jak będziesz miał branie.
To nie martw się, to branie.
Trzeba poprawić tego.
No tak. Wygodniej tu, nie?
Te.
Taka będzie malutka. To małizna. To już widzę, że malutka.
No nie taka malizna, no. No ja mam maliznę. Ja mam kurdupelka małego. O, już podczepiła się.
Mała była?
Mała.
Teraz już tu rzucam, gdzie dawałeś tam chyba.
Tu mnie zanęcone właśnie.
Podciągnęły. No muszę zobaczyć, czy nie przepłynęły.
O, na pewno już są. O, już mi bierze od razu. O. Teraz się tak zlecą, że będzie branie po braniu. O, jaka rybka. I do wora.
Gdzie ty masz gimnastykę? Bo tu stajesz, zginasz się, ja tu siedzę.
No, no, na mój brzuch to jest ekstra.
Jest dobre, tak to złapali, na chyba jedną za dużo, nie?
Tak, 76 mieliśmy wtedy. O, coś ładnego, nie?
A.
Wędka się gnie.
O, i odpięło się. Tak się gięła, że się odpięło.
O, szkoda. Szkoda, taka ładna rybka była.
To nie,
A jest dobrze. Jeszcze nałapiemy, tu pełno tych ryb jest. Źle, że to jest dużo. Dużo jest tych małych właśnie. Za dużo. Po prostu za mało basów tu jest. Mało nie ma blisko. Tam dalej one siedzą. No jak kołowrotek skrzypi, to...
To ja mam źle chyba ustawione.
No musisz szpulę sobie przykręcić troszkę. Przykręć tam ze dwa te kliki.
Mówi taka mała rybka, on tak się skrzypi. Czym przykręca się?
No tam na górze co jest.
A ten.
Także dwa razy tylko, żeby ci tam skrzypnęło.
Mała rybka, ma się rzecz. No, łapało mi tak jak podciągnęłam.
Tu masz małą rybkę chyba, nie?
Ja chyba malutką złapałam. No, nie wiem jaka. No, to za dużo.
Nie, gdzie to jest dużo.
To za dużo. To chciała całkiem taką malutką. Tutaj nie złapał tego basa?
Widział,
O,
że płynął przy samym brzegu.
o.
Teraz tak nie sprawdzają, tak oni tak sprawdzamy, jak nie wolno batów brać, nie?
Mhm.
Wtedy. Tego to biorą niekiedy, nie?
O, ładna.
No to one spokojnie. To wina będzie szła. O, tak jest, no, idzie, jest, idzie. No, to na shrimpa. Może muszę też shrimpa założyć. Nie słabo biorą.
Okej, to dawaj.
Okej? Może na shrimpa. No. A ja już tutaj wybrałam, nie mam czego.
Portki nie będziesz ściągać?
No,
<laughs> O, i jak pięknie.
o, od razu, nie?
O, tylko malutka.
Tam się nie jedzie. I tam ta rybka zapasu chyba nie miała.
Może.
A,
Mała. Za mała.
tak. No, zapach za. Dobrze, że tylko shrimpa mi dałaś, no to od razu mi to. O, takie małe. Może trzeba większego shrimpa dać.
Nie mogę dać większego, bo już się kończą.
O, taką będziesz brał? Na to rybkę nie wiem. To sobie będziesz brał?
O, ten tak, ładny.
O, to teraz na shrimp, to trzeba shrimpy na ryby kupić.
Myśmy mieli boczek, to by boczek brały.
Ale to chyba
Szrympy, boczek to jest to samo.
to się zobaczyć, czy nie. Tak, to może drugą na to wybrać. Trochę malutkie. Ona zawsze za mało, nie zjadła shrimpa, to tak na to. Zjadła, nie?
Aha. No jest okej, nie ma problemu.
O, to ten.
No póki na shrimpy biorą. To rybka. Tylko że małe, o. No to takie ciupeńkie.
No weźmie to weźmie. No, ała.
Tak, sobie obierze.
Mi chyba zjadł.
No, dobra, ciekawe. Fajne takie kolory mają właśnie.
O, nie czego sobie.
Bierzemy takie?
Mhm. Nie będziemy przebierać na koniec. Czekaj, muszę poprawić.
Weź wszystkie, weźmiemy, nie będziemy przebierać.
Co? Nie, to za dużo.
Ja wezmę, to możemy wziąć surowego wielkiego.
Możemy. Po co wielkiego? Małe szrympiki się kupuje tak.
A tam jest takie małe właśnie.
Najtańsze.
Możesz takie po parę dolarów, takie maciutkie te.
Najtańsze się kupuje właśnie. Ta, po 3 dolary takie paczuszki są tych małych.
I coś całego nałożyć.
Ale ja mam takie. Mam takie paczki gdzieś tam. W tym moim pudle.
No ja to mówię. Jak nie wierzę, to nie wziąłem shrimpa, to od razu tylko.
Ładna, co?
Mhm. A.
Aj, się. Kurde złość. Nie mam z niedobrej strony, mam ten. Tu powinien mieć na lewo wszystko.
Bluegill?
To je prowadziło.
Coś mówił też.
A?
You eat the bluegill?
Oh yeah.
Oh, you like it?
Oh yeah, very much. It's much, much, much better than bass.
No, not me. <laughs>
Do you not find that bluegill has a lot of husks and stuff in there?
No.
You can see how clear this water is.
No.
No, when you cook it up, isn't there a lot of like little husks and bones that you get to
No, I made fillets from them.
Oh, you make fillets?
Yeah.
Are they tasty? I've never had bluegill.
Just try them. You're gonna say it's the best fish you ever had.
Well, when my dad was alive, we used to go to Fort Bruce and we used to go perch fishing.
Yeah.
Oh yeah, yeah.
That
But this bluegill is much tastier.
than perch?
Oh yeah.
Yeah.
Really?
We had perch yesterday, it was completely different.
Oh, was it lake perch?
It's much better, it tastes really good. Yeah, you have to try it, then you will see.
Mała chyba połówka zaczepiła mnie na płycie. Nie no, połówka będzie. A świeci, świeci, tylko w plecy mi mocno.
Co?
Ci słońce w plecy pali za mocno. Słońce.
Teraz skończymy i będziemy łowić na ten.
Okay.
Na
No.
rybki. Ty na rybkę to moja na tą.
Otwierło się trochę i
No nic.
Aha, nie ma tego. Też to przyleciało.
No, we can't fish in there.
O. Aha, to przebiło.
Buddy, buddy.
Ładne?
Ech, taka sobie. No jeśli siadam się zawsze na ten.
To
Yeah.
To fajnie tak.
Yeah, they ate it. Yeah. You don't do that. You can see it.
Mhm, to nie jest fajne zdjęcie. To zostało pewnie.
I just want to see
A to
Yo. Come here.
Nie, tak raczej nie widać tego. Tak dalej to
O.
O, to.
Coś ładnego. Coś zażartego.
Ale też ta. Tylko większa, nie
Pumpkin seed. Tylko, że mi schrupał. Muszę urwać haczyk.
Kołowrotek jak tak skrzypi, tak dziwnie zachowuje.
Co? Co ci skrzypi?
Kołowrotek mi chodzi, o kurwa.
Mówiłem, że nie bierze, a wzięło. Ale mały. No jeszcze po ładnej... O, coś skubło. Po ładnej...
Tylko po jednej, żeby złapać, nie?
Ładne dwie rybki i możemy się zbierać, bo to już jest akurat za 5.
No właśnie, akurat pozbieramy się pomaleńku. Jak zajedziemy, będzie 1:30, trzeba ryby porobić, później obiad trzeba robić.
Nie, tam ryby, tam parę rybek weźmiemy tylko.
No tak, parę weźmiemy, tak sobie bierzemy. Będziemy to używać na te kamienie, jako to można robić. No nie chcę jeszcze czekać grać.
No daj złapać. O. I teraz będzie ryba. O, tu to już przypływają do siebie się witać.
No tam muszę wyłapać ryby.
Ale dzień. Ale dzień dzisiaj się udał na ryby.
Cudowny.
Ojejkuś. Ryby może tam nie za bardzo dopisały, ale...
Ale dzień ładny. Dzień bardzo ładny, taki siedzi fajnie na powietrzu. O, to dzień. A jak idzie, nieraz nie można jej skręcić. O, też od razu chyciło, widzisz, na krętę.
No popatrz, jaka ładna.
O, ta twoja to ładna.
Śliczna.
No mówili po rybkach. No, trzeba lubić taką rękę.
No jeszcze chwilę.
Moja mała.
Co? No może.
Ale bierzemy wszystkie, ja będę skrobać, zostawię ci całe na galaretę.
Okej.
Co mamy do roboty? Będziemy się skrobać, obiad później się zrobi.
Jak chcesz.
A to bierze tym.
O, popatrz ty, ale to ci dopiero.
Myślałam, że to tak.
Ty, u mnie pusto. Ja sobie mogę czekać.
O, to ładna nawet.
I się poplątało mi nawet.
Nawet jest pomarańczowa. To możemy się zbierać już, jak zjadła, bo nie nakładaj. To już się zbieramy. Czy jest jeszcze jeden?
Jeszcze masz.
No to też nie było.
Mi się poplątało.
No to już wkładaj jedną wędkę, wkładaj. To nic nie, będziemy się zbierać. Pora się zbierać.
Okej. Akurat mi się poplątało. Będę musiał cały ten zestaw zmienić.
No to nie ma sensu. Została jeszcze rybka. Jak ci się zwiniesz, to jeszcze złapię ci ze dwie. Ale te takie pomarańczowe tam przypłynęły.
To są same samce.
Same samce.
Samiczki nie mają koloru.
Na samce. Jeszcze jest ten z tym?
Nie ma.
No to składamy wędki, dobra, bo już nie ma.
Weź to spróbuj tylko rzucić.
Nie ma już nie.
Czy coś na to będzie chciał.
Okej, a ty stary.
A ja poskładam. Najpierw moją, później twoją. Jednak i tak będę rozbierał, to se zaplączę, bo mi się już nie chce tego męczyć z tym teraz.
Kurwa, co ty zrobił?